Cześć, witam wszystkich. E, Dzisiaj nastał ten dzień, kiedy chciałbym ogłosić wyniki mojego konkursu zabawy związanego z M C Pike'iem. E, Przede wszystkim dziękuję Wam za bardzo liczne uczestnictwo w tej zabawie, za bardzo fajne, twórcze komentarze e, dotyczące właśnie szczupaka, czemu we-, według Was jest on królem naszych polskich wód. Ja uf-, e, wybrałem spośród wszystkich trzy osoby, do których właśnie, e, te nowe M C Pike'i powysyłam od Abu Garcia. E, Są to tak, jest to, e, do naj-, może zacznę po kolei, największy, największy M C Pike w rozmiarze dwadzieścia pięć centymetrów poląduje, ląduje do kolegi Koctwa siedem zero dwa osiem, następnie mniejszy w rozmiarze dwadzieścia jeden centymetrów, e, poleci do kolegi Sebastiana Rosińskiego. Sebastian Rosiński sześć pięć zero cztery ma taki pseudonim, e, na YouTubie. No i najmniejszy, czyli w rozmiarze siedemnaście centymetrów, poleci do kolegi Kapezika. E, Naprawdę były bardzo fajne wypowiedzi, fajne komentarze, głównie były to jakieś wierszyki i takie właśnie też wierszyki wybrałem i myślę, że teraz, e, zakończę właśnie, e, jednym z takich wierszyków, e, czyli spośród tych, e, kolegów, którzy, e, powiedzmy zgarniają te M C Pajki. Jest to wierszyk kolegi Kapezika i brzmi on tak. Kiedy w wodzie coś wiruje, wtedy szczupak atakuje. Dużą płotkę chętnie łyka, nie pogardzi też kiełbika. W każdej wodzie dominuje i o każdej porze żeruje. Czy to rzeka, czy jezioro, tam szczupaków zawsze sporo. W Polsce szczupak, w Stanach maski, łowią go nawet laski. E, Każdy wędkarz go szanuje, bo to właśnie on króluje. Także tak to wygląda. Możecie sobie te wierszyki poczytać pod tym filmikiem ostatnim właśnie w konkursie. E, Także proszę osoby, żeby się do mnie zgłosiły, te, które wymieniłem. Ja również, czy to przez Facebooka, e, albo przez maila, którego umieszczę w komentarzu tutaj pod tym filmikiem. Także te, te M C Pajki zaraz, e, powysyłam, postaram się jak najszybciej, te, żeby do Was dotarły jeszcze przed majówką. E, No i ja Wam życzę oczywiście pięknego otwarcia. Myślę, że wielu z Was zaraz poleci na swoje łowiska w poszukiwaniu właśnie szczupaków. Także tr-, trzymajcie się, ja Wam życzę powodzenia, no i przysłowiowego połamania kija. Do następnego razu, no i oczywiście zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Trzymajcie się i pozdrawiam.